Witam Was po raz kolejny w Akademii Adrenaliny na Torze Kielce. To, o czym chciałbym, abyśmy dzisiaj sobie opowiedzieli, to powiedzieli, w jaki sposób reagować w sytuacjach awaryjnych. Czasami przecież zdarzają się sytuacje, w których musimy awaryjnie zmienić linię, którą jedziemy, musimy zmienić pas ruchu i to od naszego opanowania, zwłaszcza przedniej i tylnej osi, będzie zależało to, czy będziemy bezpieczni, czy też nie. Przechodzimy do poślizgu. Zobaczymy to na przykładzie klasycznej awaryjnej zmiany pasa ruchu, czyli testu łosia. W tym odcinku na dwóch samochodach, tylnonapędowym Subaru BRZ oraz czteronapędowym Porsche 911. O ile poślizg przednich kół jest dosyć naturalnym i bardzo często jesteśmy w stanie sobie z nim poradzić, łatwiej jest go nam wyczuć, o tyle poślizg tylnej osi jest zdecydowanie trudniejszy, zarówno dla kierowcy, jak i dla jego emocji. Jak tego dokonać? Jak awaryjnie zmienić kierunek jazdy? No pierwszym podstawowym elementem, który zrobimy, ściągniemy nogę z gazu. Przestraszyliśmy się, ujmujemy nogę z gazu, dociążamy w ten sposób przód. Następnie energiczny skręt w jedną ze stron i próbujemy wrócić z powrotem na swój pas. Tego typu sekwencja ruchów sprawia, że może nam się pojawić poślizg tylnej osi. Od naszego opanowania i szybkich reakcji będzie zależało, czy uda nam się ten poślizg opanować. Kontra, bo o niej tutaj mowa, jest jednym z podstawowych elementów opanowania poślizgu tylnej osi. Musi być bardzo szybka. Już w momencie, w którym czujemy, jak tył samochodu delikatnie gdzieś zaczyna nam uciekać, powinniśmy wykonać delikatny ruch kierownicą. I to, co jest najważniejsze, to ta druga część. Zanim samochód zacznie nam wracać z powrotem na swój tor jazdy, powinniśmy wyprostować koła. I to jest bardzo istotne. Nie czekajmy, aż samochód z poślizgu zacznie nam wracać z powrotem. Już w momencie, w którym wyczujemy, że auto przestało nam się obracać wokół własnej osi, musimy delikatnym ruchem, ale bardzo szybkim, wrócić do pozycji kół na wprost. W momencie, w którym zabraknie nam tej pierwszej kontry, w momencie, w którym tył samochodu nas zaskoczył, zaspaliśmy, nie zrobiliśmy pierwszej kontry, auto obróci się wokół własnej osi. Prawdopodobnym jest, że wrócimy z powrotem na nasz pas, natomiast będziemy tył do przodu. Większość osób podejmie próbę walki, zrobi tę kontrę. To jest naturalny odruch trzeźwego, dorosłego człowieka. Ale podejmując tę próbę, musimy mieć tego świadomość, że ta pierwsza kontra to dopiero 30% sukcesu. 70% to jest powrót na nasz pas.
Jak widzicie, w tym ćwiczeniu z premedytacją wyłączyliśmy system ESP po to, aby jeszcze bardziej uwydatnić to, jak ten tył samochodu może się ślizgać. Sposobem na to, aby eliminować czy zmniejszyć ryzyko wystąpienia tego typu sytuacji, jest odpowiedni sposób patrzenia na tor jazdy. Powinniśmy starać się patrzeć zdecydowanie dalej. Nie myślmy o tym, że jesteśmy tu i teraz, bo to już jest przeszłość. Myślmy o tym, gdzie będziemy za chwilę i tam kierujmy nasze oczy, bo im dalej będziemy patrzeć, tym więcej czasu będziemy mieli na to, żeby zauważyć i zareagować. Jak widzicie, wcale nie jest to takie proste. Na szczęście w nowoczesnych samochodach przychodzi nam z pomocą ESP.